Czy mniejsze studia rzeczywiście są w stanie stworzyć bardziej wyjątkowe produkcje? No może naszym zdaniem tak rzeczywiście jest, ale co mówią o tym weterani z branży? No przyjrzymy się temu, co właśnie powiedział Konrad Tomaszkiewicz, czyli były już pracownik CD Projektu Red oraz reżyser Wiedźmina 3. Dodatkowo przyjrzymy się odejściu jednej z kluczowych deweloperek BioWare i reżyserki Dragon Age The Veilguard, która związana jest z Electronic Arts od blisko 18 lat. Co więcej, Ubisoft, zbliżając się do premiery, chociaż opóźnianej, Assassin's Creed Shadows ujawnia nam nowe fragmenty rozgrywki, tym razem prezentując nam mechaniki eksploracji. Ale nim zacznę, moi drodzy, no to zapraszam Was na naszego Instagrama, no i oczywiście do subskrybowania kanału, tak żebyście nie przegapili najświeższych informacji ze świata gier. The Blood of Dawnwalker zapowiada się na naprawdę świetną grę. Ostatnio dostaliśmy zwiastun CGI, który zaprezentował i przybliżył nam, co w tej grze właściwie będziemy robić i jaki będzie cel rozgrywki. No i też nie oszukujmy się, dużej części społeczności pozwoliło to przybliżyć się do tematu Rebel Wolves, czyli studia stworzonego z weteranów z branży gier, w tym chociażby Konrada Tomaszkiewicza, byłego już pracownika CD Projektu. No więc w wywiadzie dla PC Gamer powiedział nam co nieco o tym właściwie, czym został zainspirowany i dlaczego odszedł z jednej z największych spółek w Polsce. No więc jak możemy przeczytać, wyraża on ogromną aprobatę dla gier RPG i tego, co zostało już wcześniej dokonane, jednakże jego zdaniem wiele rzeczy może ewoluować, rozwinąć się, czy po prostu zostać napisane na nowo właśnie w gatunku gier RPG. I jak podaje, ciężko byłoby zrealizować niektóre ze swoich pomysłów, które mieli, bo trudniej jest przekonać jakąś dużą firmę niezwiązaną z własnością intelektualną do nowatorskich rozwiązań. Tak więc założył on Rebel Wolves, bo chciał stworzyć coś naprawdę wyjątkowego, coś od serca dla swoich chociażby przyjaciół. Tak więc za zaletami, jakie stoją za otwarciem nowego, mniejszego studia, stoją chociażby na przykład wolność wyboru, nazwijmy to w ten sposób, możliwość realizacji nowych pomysłów, czy rzucanie się na głęboką wodę i po prostu podjęcie jakiegoś ryzyka. Drugą ważną rzeczą według Tomaszkiewicza jest to, że pracują tam z ludźmi, a nie wśród nich, jak to zwykle w dużych deweloperskich studiach wygląda. Zaznaczył, że mniejszy zespół jest w stanie zrobić więcej, bo komunikacja wewnątrz tego zespołu jest no prostsza i jakoś bardziej transparentna, przebiega w jakiś bardziej określony sposób i prościej jest zaszczepić swój pomysł takiej mniejszej ekipie. Jak wiemy, Rebel Wolves składa się w tym momencie ze 120 pracowników, a sama gra The Blood of Dawnwalker ma wydana zostać przez Bandai Namco. Jeżeli chcielibyście się dowiedzieć czegoś więcej, no to zapraszam Was na poprzednie materiały, gdzie przekazana została większa ilość detali. Eksploracja w Assassin's Creedzie ma być rewolucyjna. Prezentuje unikalne podejście do tematu eksploracji. Ma odświeżyć starą formułę. No i oczywiście jeszcze więcej takich słówek pięknych można się osłuchać o Assassin's Creed Shadows i akurat temacie eksploracji, gdyż niedawno Ubisoft postanowił wypuścić materiał prezentujący nam świat i jego eksplorację w nadchodzącym Asasynie. Z tego co wiemy, no to gracze mają mieć większą swobodę w eksploracji, mogą robić co chcą, kiedy chcą i gdzie chcą, znaczy czy gdzie to w sumie źle powiedziane, ale co chcą i kiedy chcą w danym momencie fabuły, no to na pewno jakaś taka swoboda będzie im udostępniona. No więc na przykład punkty widokowe nadal będą znajdować się na mapie, ale zamiast już odkrywać ogromne tereny mapy, no to po prostu tak jak chociażby w Dying Lightie jest to zrobione, że za pomocą lornetki jesteśmy w stanie sobie oznaczyć jakieś interesujące miejsca, które są godne eksploracji. I wraz z postępującym odkrywaniem tego świata na mapie będzie pojawiało się stopniowo coraz więcej informacji. Klasycznie pojawią się nam aktywności w postaci pytajników na mapie, jak to zwykle bywa w takich grach. Co mega interesujące, znowu o punktach widokowych jest tutaj mowa, żeby dostać się do niektórych z nich, będziemy zmuszeni przeprawić się przez gąszcz przeciwników, no albo nie. Zależy to od nas, czy stwierdzimy, że chcemy się tam przeprawiać jako Jaskę i będziemy się wspinać po schodach, walcząc z różnymi przeciwnikami, czy wybierzemy sobie bezpieczniejszą, ale za to cichszą opcję, czyli Naoe i po prostu będziemy się wspinać na taki punkt widokowy. Dowiedzieliśmy się także, że będzie 12 głównych bossów nazywanych Onryo, czyli tłumacząc dusze pełne... Jezu, jak to się mówi? Pełne chęci zemsty. Wprowadzona zostanie także mechanika Pathfinder, czyli funkcji śledzenia celów, mającej nam pomóc w wybieraniu najlepszej możliwej trasy do jakiegoś punktu. Jak zaznaczają, jest to świetna opcja dla przemierzania gór, gdyż tam po prostu może być ciężej o znalezienie dogodnej trasy, no i dodatkowo nie każda góra, jaką zobaczymy, będzie możliwa do zwiedzenia. Pojawią się także przytułki nazwane Kakurega, które mają być przedłużeniem naszej głównej kryjówki i pozwolą nam po prostu na zarządzanie naszymi zasobami, skautami, kontraktami itd., itd. W ogólnym rozrachunku najważniejsze zadania i postacie nie będą nam oznaczone i informacje o nich gracze będą musieli zdobywać samodzielnie, chociażby przez rozmowy, obserwacje czy sieć szpiegowską. I na tym ostatnim eksploracja ma się również bardzo mocno skupiać. Premiera już albo dopiero 20 marca i wtedy rzeczywiście dowiemy się, czy jest to jakaś rewolucja w eksploracji. Kluczowy deweloper z BioWare oraz reżyserka Dragon Age The Veilguard odchodzi z zespołu. Jak się okazuje, po blisko 18 latach opuszcza szeregi BioWare. Jest to o tyle ciekawe, że w świetle plotek, jakoby EA miało zamknąć studio BioWare Edmonton, daje nam kolejny powód do myślenia, że te doniesienia to nie są tylko takie doniesienia. Jak wiemy, Corinne objęła pozycję reżyserki w lutym 2022 roku i nadzorowała ostatni etap rozwoju Dragon Age The Veilguard. Co więcej, w swoim CV może wpisać 18-letnią pracę w EA jako projektantka czy reżyserka do spraw projektowania w Electronic Arts, gdzie głównie zajmowała się chociażby serią The Sims. Eurogamer postanowił odezwać się do reżyserki i zapytać, o co tak naprawdę chodziło w tym całym odejściu. No i jak się możemy dowiedzieć, chodziło jej tak naprawdę o spełnianie się w innym kierunku, gdyż to, co zrobiła do tej pory dla Dragon Age'a i BioWare, jest już napisanym rozdziałem i należy rozpocząć coś nowego. A jak informuje, dostała szansę, której nie mogła po prostu odrzucić. Zaznaczyła, że udało jej się zrobić to, co zamierzała, czyli pomóc BioWare stanąć na nogi i przywrócić jakość serii Dragon Age. Podkreśliła, że był to ogromnie ciężki proces, ale opuszczając BioWare jest pewna, że w tym momencie studio jest już na dobrej drodze. The Veilguard, no czy takim wielkim sukcesem było, no to Nie wiadomo tak na dobrą sprawę. Nie mamy jakichś konkretnych danych, ale sądząc po ówczesnych recenzjach, które wyszły przy premierze tej gry, to trzeba raczej brać za fakt, że nie była to zbytnio udana produkcja BioWare. No ale jeżeli reżyserka stwierdziła, że w sumie osiągnęła to, co zamierzała, no to you go girl i powodzenia na kolejnych etapach kariery. Jak się okazuje, plan PlayStation Studios na wypuszczanie większej ilości live serwisów okazuje się niezbyt dobrym pomysłem, gdyż jak można się wywiedzieć z różnych doniesień oraz oficjalnych informacji, zaplanowanych rzekomo 12 projektów zostało anulowane aż 8. Powodów takiej sytuacji nie znamy, natomiast można się domyślać. Podobno jedną z przyczyn była tragedia, jaką okazał się Concord. Z 12 projektów, które były przygotowywane, mamy na przykład The Last of Us Factions, czyli grę online w tym świecie, Spider-Man The Great Web od Insomniac, czy chociażby God of War Online od Bluepoint i parę innych pozycji, w tym chociażby Horizon Online, o którym nie wiadomo, czy został rzeczywiście anulowany, bo jak wiemy, 4 gry dalej są gdzieś rozwijane. FTC, czyli Federalna Komisja Handlu w Stanach Zjednoczonych, zabiera się za kolejne gry, które oferują mikrotransakcje i tym razem padło na Genshin Impact. Jak podają źródła, wydawca Cognosphere musiał zapłacić 20 milionów kary za wprowadzenie w błąd dzieci, nastolatków i innych graczy, którzy to przez nieetyczne praktyki wydają ogromne sumy na tą grę. Według tej agencji gra manipulowała graczy i stosowała niejasną reklamę lootboxów, co jedynie wprowadzało w błąd potencjalnego konsumenta. Zgodnie z postanowieniami, które wytyczyło FTC właśnie wydawcy Genshina, dzieci poniżej 16 roku życia nie będą w stanie zakupić żadnych lootboxów w tej grze bez zgody rodzica i co drugie najważniejsze, wirtualna waluta zostanie zastąpiona przez prawdziwe, realne pieniądze, tak żeby było wiadome, ile rzeczywiście kosztują. To na tyle, na razie, cześć i pa.